Poproszę o oklaski. Tu mamy co? Żory! Witamy Żory! Bardzo serdecznie Wam dziękujemy za to, że dzisiaj jesteście razem z nami. Witamy wszystkich mieszkańców, którzy dzisiaj do nas przyjechali. Witamy również Olkusz, tutaj podpowiadają. A, no właśnie, za plecami. Bochnia też, proszę Państwa. Bochnia jest z nami. Dzisiaj cała Małopolska, jak się okazuje, nie tylko. Jest dzisiaj z Andrzejem Dudą. Chrzanów. Cała Polska dzisiaj jest z Andrzejem Dudą. Andrzej Duda to kandydat na urząd prezydenta, który ma misję i wizję. Człowiek, który ma konkretny program dla Polski. Człowiek, który go zrealizuje, bo zawsze dotrzymuje swojego słowa. Jesteś u siebie! Jesteś u siebie!
Jesteś u siebie! Jesteś u siebie! Jesteś u siebie! Jesteś u siebie! Jesteś u siebie! Jesteś u siebie!
Jest i on! Ogromne brawa! Witamy Ciebie! Witamy Ciebie z całych sił!
Witamy Ciebie! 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 Witamy Ciebie!
Andrzej Duda!
Andrzej Duda!
Andrzej Duda!
Andrzej Duda!
Andrzej Duda! Andrzej Duda!
Gdzie jest?
Flagi na bok!
Zwyciężymy! Zwyciężymy!
Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy!
Jest i on, proszę Państwa, Andrzej Duda, przyszły prezydent Polski. Witamy! Jesteś u siebie!
Po 5 miesiącach w Krakowie, w moim mieście, gdzie wróciłem po odwiedzeniu wszystkich zakątków naszego kraju, gdzie wróciłem po odwiedzeniu całej Polski. To było ponad 250 spotkań w ponad 240 powiatach. Wszędzie na swojej drodze spotykałem ludzi, moich rodaków, rozmawiałem z nimi O tym, co ważne dla Polski, o tym, co ważne dla nich, o tym, jak chcieliby widzieć swoje państwo, jakie chcieliby, żeby to nasze państwo było, jak chcieliby, żeby działał prezydent Rzeczypospolitej. Mówiłem im o wizji prezydentury, którą mam. Mówiłem im o tym, jak postrzegam ustrojową rolę prezydenta Rzeczypospolitej i ustrojowy kształt jego urzędu. I może dlatego, że właśnie stąd pochodzę, z południa, z Krakowa, gdzie w nas tyle tej twardej krwi góralskiej, która nigdy się nie poddawała, która potrafiła się podnieść w najtrudniejszych momentach, która potrafiła odbudować dom, gdy się spalił albo zabrała go powódź, która potrafiła zawsze uprawiać ziemię na stromych stokach, gdzie wszystko słabo rosło. Może właśnie dlatego miałem w sobie tą siłę, żeby jeździć i przekonywać i odważnie mówić o tym, jak powinna wyglądać Polska, a przede wszystkim, że może wyglądać lepiej i że może być Polską sprawiedliwą dla wszystkich, Polską równych szans, Polską, która pamięta o swoich obywatelach także wtedy, gdy są za granicą, Polską, która szanuje swoich obywateli i siebie, Polską, która czuje swoją godność i wlewa tą godność w serca obywateli.
Zwyciężymy! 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 Zwyciężymy!
I roli prezydenta Rzeczypospolitej w tym wszystkim, jako najwyższego przedstawiciela naszego państwa, ale przede wszystkim jako tego jedynego w naszym kraju, który jest wybierany przez naród w wyborach powszechnych. Jeden jedyny, wybierany przez społeczeństwo. I o tym, że jego podstawową rolą, jego podstawowym zadaniem jest w takim razie służyć polskiemu społeczeństwu, bronić społeczeństwa przed niekorzystnymi zmianami i wychodzić z takimi inicjatywami, choćby ustawodawczymi, które będą zmierzały do poprawy bytu jego rodaków. Taka jest najważniejsza rola prezydenta Rzeczypospolitej.
Duda! Andrzej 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 Duda! Prezydentem! Andrzej Duda! To się uda!
To służenie społeczeństwu przez prezydenta powinno być tym, co ma mu przyświecać każdego dnia, każdego dnia jego służby dla Polski. Bo kiedy już zostaje wybrany, to musi przestać myśleć o tym, że wybrała go jakaś większość w polskim społeczeństwie, jakaś większość pośród wyborców. W tym momencie jest wybrany przez naród i ma jak najlepiej całemu narodowi służyć. A to także oznacza staranie się każdego dnia o jednoczenie społeczeństwa, o szukanie tego, co dla nas wszystkich wspólne, tych właśnie naszych wspólnych wartości, tak ważnych tutaj na naszej ziemi, naszej tradycji, naszej wiary, naszych symboli narodowych, naszej wspaniałej historii, tak wiele razy naznaczonej bohaterstwem, tak wiele razy naznaczonej także dumną walką za sprawę waszą i naszą, kiedy potrafiliśmy pomagać innym, mając silne państwo.
Andrzej Duda prezydentem! Andrzej Duda prezydentem! Andrzej Duda prezydentem! Andrzej Duda prezydentem!
Ale przede wszystkim prezydent powinien mieć wizję rozwoju kraju.
Andrzej Duda prezydentem!
Powinien mieć wizję tego, jak ten kraj ma wyglądać za lat 5, 10, 15, 20, 30. Powinien o tym myśleć. Powinien budować to, co robi, także dla przyszłych pokoleń, bo po to właśnie ma działać i po to właśnie państwo ma się rozwijać, aby zapewniać szczęśliwość nie tylko nam, nie tylko to, co jest tu i teraz, ale także to, co będzie w przyszłości. I dlatego mówię na wszystkich moich spotkaniach, także tutaj, na tym ostatnim w Krakowie, w kampanii wyborczej na Urząd Prezydenta Rzeczypospolitej, że powołam Narodową Radę Rozwoju po to, aby wraz z ekspertami, z naukowcami, ze specjalistami z różnych dziedzin, które dzisiaj w Polsce wymagają naprawy, pracować nad tymi strategiami rozwojowymi. Bo dzisiaj trzeba naprawić polską gospodarkę, tak żebyśmy wreszcie wyszli z pułapki średniego dochodu, czy też średniego rozwoju, jak kto woli, i zaczęli się zbliżać do rzeczywistego dobrobytu, a nie tylko do takiego, który jest na papierze, a nie tylko do pustych zapewnień o zielonej wyspie, pustych zapewnień o szczęśliwych i O szczęśliwych i dostatnich 25 latach. Bo może te lata były szczęśliwe i dostatnie dla części społeczeństwa, dla niewielkiej grupki, ale przede wszystkim były dla tej grupki, która rządziła w Polsce przez w zasadzie ostatnie 25 lat. To dzisiejszy prezydent Bronisław Komorowski i jego otoczenie polityczne. To ci ludzie praktycznie przez całe ostatnie 25 lat byli przy władzy. I to, że dzisiaj tak wielu Polaków mówi, że im się trudno żyje. I to, że 2,5 miliona młodych, zwłaszcza ludzi z naszego kraju, naszych rodaków, jest dzisiaj poza granicami. Wyjechało, bo nie widziało tutaj dla siebie szans rozwojowych, bo nie było pracy, nie było godnej płacy, nie było jak założyć rodziny, bo jak kupić mieszkanie, jak zapewnić sobie podstawowe warunki życia. Dlatego wyjeżdżali. Oni chcieliby wrócić, ale mówią dzisiaj, wrócimy wtedy, kiedy tutaj będziemy mieli jakąś szansę. Dziś tej szansy nie ma. I to właśnie trzeba w naszym kraju przywrócić. Dlatego rozwój gospodarczy, prawdziwy, taki, z którego profity będzie czerpało całe społeczeństwo, jest dzisiaj potrzebny. Bo chociaż nam się dziś mówi, że niby rośnie PKB, to zwykły obywatel tego nie odczuwa. Za to odczuł bardzo mocno podwyżki podatków w ciągu ostatnich 5 lat. Było ich, proszę Państwa, tych podwyżek 25 w 13 ustawach. I prezydent wszystkie te ustawy podpisał, mimo że mówił, że chce prowadzić politykę prorodzinną. To jakoś dziwnym trafem podpisał podwyżkę VAT-u z 8 do 23% na ubranka dziecięce, nie dając żadnej rekompensaty w zamian rodzinom, zwłaszcza tym młodym, tym, które mają małe dzieci i które właśnie tego bardzo potrzebują, żeby mieć pieniądze na ich utrzymanie. To z ich kieszeni poprzez podwyżkę VAT-u zostały zabrane pieniądze. Nie otrzymali, tak jak powiedziałem wcześniej, nic w zamian. To podatek VAT od wszystkich artykułów, choćby spożywczych, który płacimy przy każdych z naszych zakupach. One najbardziej uderzają po kieszeni, te podwyżki, tych właśnie, którym żyje się najtrudniej, tym, którzy mają najniższe świadczenia. Nie zastanowiono się nad tym, kiedy... Tak, czas na zmiany.
Czas na zmiany! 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 Czas na zmiany!
Czas na zmiany! Czas na zmiany! Czas na zmiany! Czas na zmiany!
Podwyższono podatek miedziowy. Tak, że dzisiaj wydobycie w Polsce KGHM-u w wielu kopalniach w zasadzie się nie opłaca, a już na pewno nie opłacają się inwestycje, nawet te, które były wcześniej planowane. Czy to jest budowa polskiego przemysłu? Jeżeli wielka firma rezygnuje z inwestycji w Polsce, wielka firma, na którą wpływ zasadniczy ma Skarb Państwa, rezygnuje z rozwoju swojej infrastruktury przemysłowej w Polsce, bo się to nie opłaca, a były plany budowy nowych kopalń, choćby w tak zwanym Starym Zagłębiu koło Bolesławca. Dziś leżą one odłogiem, bo podatek miedziowy doprowadził do tego, że kopalnie w Lubinie i Polkowicach są na krawędzi opłacalności. Czy, proszę Państwa, w polskim interesie gospodarczym jest przyjmowanie konkluzji Rady Europejskiej,
Musi odejść Komorowski!
w których mowa jest?
Musi odejść Komorowski! Musi odejść Komorowski! Musi odejść Komorowski! Musi odejść Komorowski! Musi odejść Komorowski!
Tak, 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 proszę Państwa, i głęboko wierzę w to, że w dzisiejszej Polsce taka właśnie będzie wola większości wyborców. Wierzę w to, że znakomitej większości wyborców. Szanowni Państwo, dziś trzeba odbudowywać polski przemysł. Dziś trzeba twardo walczyć na arenie międzynarodowej o fundusze na to, zwłaszcza w Unii Europejskiej, bo w Unii dzisiaj mówi się o odbudowie europejskiej gospodarki, bo tam się mówi o reindustrializacji, o tworzeniu nowych miejsc pracy i są na to specjalne, dodatkowe fundusze, jak choćby plan Junckera. Sądzę, że będą nowe. Tylko trzeba starać się zdecydowanie o to, aby były one tak sformułowane, by Polska mogła z nich jak najwięcej skorzystać. Na inwestycje innowacyjne, które dzięki unowocześnianiu naszej gospodarki będą nas właśnie z tej pułapki średniego dochodu wyprowadzały, które spowodują, że nasza gospodarka stanie się konkurencyjna. I to jest dzisiaj właśnie wielkie zadanie dla rządzących. Tylko trzeba je odważnie podjąć, broniąc jednocześnie ostatnich pereł w polskiej koronie, takich jak ostatnie wielkie polskie przedsiębiorstwa, jak polskie kopalnie, których nie wolno pozwolić zlikwidować. Tak jak Tak jak polska gospodarka, która nadal powinna być oparta na węglu, bo to jest nasz narodowy surowiec, my go mamy 90% europejskich zasobów i możemy z niego korzystać jeszcze, jak szacują eksperci, co najmniej przez 200 lat. I on nam dzisiaj gwarantuje suwerenność i jest sprzeczne z polską racją stanu, by z niego rezygnować. My powinniśmy unowocześniać naszą energetykę, ale korzystając z węgla, ale wydobywając go, bo w tym mamy długoletnie tradycje i przemysłowe, i naukowe. I tu jest właśnie także sedno sprawy. Nowoczesna polska gospodarka powinna być budowana poprzez współpracę rządu, przedsiębiorców i wyższych uczelni, polskich naukowców, których myśl techniczna dzisiaj jest nienależycie wykorzystywana, którzy często tutaj prowadzą swoje badania naukowe na półkę, a jeżeli tylko wyjadą na zachód, okazują się genialnymi wynalazcami, których wynalazki natychmiast są wdrażane w przemyśle, którzy są wykorzystywani. Z korzyścią dla innych krajów niestety. To musi zacząć wreszcie dziać się w Polsce, abyśmy umieli korzystać ze swoich zasobów. Ale do tego jest mądra polityka. Polityka, która będzie chroniła także te właśnie wielkie dobra. Z jednej strony intelektualne, ale z drugiej strony także materialne. To polska ziemia i polskie lasy. One dzisiaj potrzebują ochrony. Nie wolno się zgodzić na prywatyzację polskich lasów. Nie wolno się zgodzić na to, aby polska ziemia, zwłaszcza rolna, mogła być sprzedawana obcokrajowcom bez żadnych zastrzeżeń, bo to jest kwestia nie tylko interesów polskich rolników, polskich rodzinnych gospodarstw rolnych, ich bezpieczeństwa i możliwości konkurowania na rynku, ale także, proszę Państwa, to istotny interes naszego kraju, Polski, aby polska ziemia była w polskich rękach. Bo można sobie zadać pytanie, czy jeżeli większość ziemi nie będzie w polskich rękach, to czy to będzie jeszcze nasz kraj? Pytanie jest chyba retoryczne. Żadne państwo sobie na to nie pozwala.
Czas na zmiany! Czas na zmiany! Czas na zmiany! Czas na zmiany! Czas na zmiany!
Tak, czas na zmiany. I dlatego czas skończyć, proszę Państwa, z ospałą, gnuśną prezydenturą, która śmieszy, tumani, przestrasza, jak pisał Adam Mickiewicz w swoim wierszu. Śmieszy, tumani, przestrasza, śmieszy, gdy prezydent wchodzi w parlamencie japońskim na miejsce, na które nie powinien nigdy wejść.
Śmieszy, gdy prezydent odczytuje podziękowania dla swojej żony z kartki. Śmieszy, proszę Państwa, gdy za prezydentem, który idzie wśród zwykłych obywateli, musi iść suflerka, która podpowiada mu, kogo ma dotknąć, kogo ma przytulić, a kogo ma do siebie zaprosić. Bo prezydent powinien umieć rozmawiać z obywatelami z serca, a nie z tego, że ktoś mu podpowiada z tyłu i mówi, jak ma się zachować wobec zwykłego człowieka. Proszę Państwa, tumani wtedy, kiedy przez cały czas podpisuje bez dyskusji rządowe ustawy, tłumacząc, że nie wolno rządowi wkładać kija w szprychy, takie jak podwyższenie wieku emerytalnego, co było oszustwem wyborczym rządu PO i samego prezydenta. I mimo protestów społecznych, mimo wniosku o obywatelskie referendum, tą ustawę podpisał przeciwko społeczeństwu, bo dziś społeczeństwo domaga się obniżenia wieku emerytalnego i to trzeba zrobić. Proszę Państwa, tumani, gdy w piątek mówi, że ci, którzy chcą zmiany konstytucji czy nowej konstytucji, to polityczni frustraci, a w poniedziałek sam zgłasza taki wniosek do Senatu i do Sejmu. Tumani wtedy społeczeństwo. Udaje, że nie pamięta i że społeczeństwo nie powinno pamiętać, co było kilka dni wcześniej. Ale polskie społeczeństwo jest mądre i nie da się też straszyć, a dzisiaj straszy. Bo w zeszłym roku ta władza i jej podległe służby wystąpiły 2 177 000 razy o to, aby sprawdzać, do kogo kto dzwonił albo pisał SMS-y. Tak, proszę Państwa, 2 177 000 razy w Polsce. A wiecie Państwo, ile w Danii? 4000 razy. Taka jest różnica. Od 2007 roku liczba takich wniosków wzrosła 120 razy. Taka jest wolność Polaków w rozumieniu obecnie rządzących i ich prezydenta. Szanowni Państwo, straszy wtedy, kiedy wnosi do Sejmu ustawy ograniczające prawa obywatelskie, które okazują się niezgodne z konstytucją, a tak było z ustawą Prawo o zgromadzeniach, której niekonstytucyjność Trybunał stwierdził, powołując się na to, iż jej niekonstytucyjne przepisy naruszają istotę wolnościowego prawa obywatelskiego, jakim jest prawo do organizowania i uczestnictwa w zgromadzeniach. To jest prezydentura, która nie może absolutnie być kontynuowana, bo ona szkodzi Polsce, ona szkodzi Polakom. I dlatego właśnie potrzebna jest zmiana. Polska dzisiaj potrzebuje zmiany, ale żeby ta zmiana nastąpiła, Ale żeby ta zmiana nastąpiła, to Polacy muszą dokonać najpierw wyboru. To my musimy dokonać wyboru. Dlatego apeluję do wszystkich Państwa. Idźcie do głosowania. Wybierzcie prezydenta Rzeczypospolitej takiego, który będzie godnie reprezentował nas wszystkich i godnie będzie reprezentował Polskę, który będzie rozumiał, co to znaczy służyć polskiemu społeczeństwu, który będzie rozumiał istotę mandatu, który będzie dumny z tego, że jest Polakiem i będzie dumny z polskiej historii. Proszę Państwa o wsparcie jeszcze w tych ostatnich chwilach kampanii wyborczej, bo wierzę w to głęboko, że my działając razem wygramy te wybory, że możemy w naszym kraju odbudować wspólnotę. Wspólnotę wiary w to, że może być lepiej i wspólnotę budowy lepszej Polski, naprawy Rzeczypospolitej. Proszę Państwa, wierzę w to, że spełni się moje wielkie marzenie o szczęśliwej, silnej Polsce, która dba o swoich obywateli. Musimy zwyciężyć i zwyciężymy. Dziękuję bardzo.
Zwyciężymy! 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 Zwyciężymy!
Szanowni Państwo, i ostatni apel do tych wszystkich naszych rodaków, do tych wszystkich naszych rodaków, którzy dotychczas głosowali na Platformę Obywatelską, do jej wyborców, do jej członków. Mam nadzieję, że oglądaliście wczorajszą debatę prezydencką. Mam nadzieję, że widzieliście tą chwilę, kiedy Bronisław Komorowski